A billion particles shattered across the sky. A picture perfect representation of you and I. We are stardust. We are stardust.
Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco i widzimy się w drugim odcinku Drakensang Online. E, w dzisiejszym odcinku tak sobie pomyślałem, że przejdziemy sobie parę misji, tak, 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 tak sobie przejdziemy sobie po prostu e, i wam opowiadam, co się u mnie ostatnio ciekawego działo. Otóż, jak widzicie, wbiłem sobie czterdziesty poziom. E, to, to raz. E, dwa, zaraz wam pokażę moje nowe E Q, tylko sobie znajdę ciekawsze zadanie, żebym dostał, o właśnie, coś takiego chcę. Jesteśmy teraz w takim śmiesznym mieście, bo za bardzo go nie ogarniam. Czekajcie, bo tu już przecież mam lagi okropne, ale dobra. Wracamy sobie do obozu oporu, bo tam ten obóz mi się najbardziej podoba w sumie. E, I bierzemy się za misję. E, jeszcze wam tylko pokażę właśnie moje ekwipunki. Dawajcie. I... O Jezu. To wszystko wina tego internetu dzisiejszego. Czekajcie, jeszcze sobie naprawimy to. O Jezu, stój, Dracuś. Otworzymy sobie skrzyneczki. I tak. E, mam nowy łuczek, który jest ulepszony sobie do drugiego poziomu. Jest całkiem spoko pro elo. I z czego jestem najbardziej zadowolony, to jest mój hełmik. Zobaczcie. Daje mi aż dwieście dwadzieścia życia. To jest naprawdę combo. I powiem wam, że ostatnio, to znaczy wczoraj, zakończył się taki fajny event. E, musieliśmy zbierać szpileczki. E, było ich do zebrania trzy tysiące. Niestety mi się udało zebrać tylko tyle, ile widzicie, tu jest one, tutaj one są. E, za zebranie właśnie wszystkich szpileczek można było dostać takiego fajnego smoczka. O, takiego smoczka już wam pokazuję. O, tego smoczka. Ten koleś na nim jeździ. No mi się niestety nie udało już potem, bo trzeba było zabijać takie trudne bossy, że innego bossa biło się około dziesięć minut, więc, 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 więc darowałem sobie już, bo zostało mi chyba pół godziny, bo się za wcześnie obudziłem po prostu. I dobra, co my tu możemy sobie zmajstrować? Dobra, to tylko żeby punkty dostać. Dobra, dzienna. Może to będzie lepsze jakieś? Ano nie jest lepsze. I dostaliśmy dwieście pięćdziesiąt, nice. Czyli jak za jakieś około trzy dni odblokuje mi się to. Bo to tak dziennie dwieście pięćdziesiąt, więc akurat będzie. E, dobra, teraz idziemy sobie w misję. Tylko jeszcze muszę zobaczyć, co my ciekawego możemy dzisiaj zrobić. E, dobra, tutaj mamy tak, czyli musimy iść do... Do, do, do...
Yy, jak się nazywa to miasto? Tu byłem w sumie. Ale tu musimy iść. Bo tutaj jest dużo zleceniodawców i oni coś zawsze właśnie wymyślą dla mnie. A ja chcę takie właśnie misje przechodzić miastami, bo na przykład z jednej lokalizacji mogę od razu wszystkie te misje przejść. Ja jestem lol. Poczekajcie. Niech się nam odwiesi ta gra, bo e, coś czuję, że to jest wina po prostu internetu dzisiaj. Wczoraj też jak próbowałem nagrywać, to troszeczkę mi się zacinało niestety. Dobra, aha, jesteśmy tutaj. Dobra, ruszymy, może coś tam w trakcie się naprawi. E, a jeżeli nie, no to trudno się mówi, będziemy grać na lagach przy dziesięciu F P S-ach. Dobra, tu jest jakiś typek, co ty chcesz ode mnie? E, znajdź w środku wulkanu. A w ogóle na jaki level jest ta misja? Że się zapytam. trzydziesty siódmy. No powiedzmy. Chyba ogarniemy, mamy czterdziesty poziom, który wbiłem w niecały tydzień. I od tego misję wezmę. No nie, to jest mistrz areny, to dziękuję bardzo. Na arenę chyba dzisiaj nie pójdziemy, bo możemy po prostu nie zdążyć, jak zależy jak tam z misjami będziemy sobie po prostu stać. No, a ty co masz dla mnie? O, napraw przedmiot. Why not? Yy, sprzedamy sobie od razu ten kilofik. Czy tam siekierka, nie wiem jak to się nazywa. Okej. A w ogóle poczekajcie, jeszcze otworzymy sobie sakiewkę. Yy, przetop. Bo to chyba słabsze. Tak. A łuczek? Łuczek sobie zostawię, bo może go jakoś coś tam zrobię sobie. Zobaczymy. E, właśnie misja. Bym, bym zapomniał. Na sucho, co chcesz? Dobra. Weźmiemy jeszcze sobie misję od tej oto handlarki esencjami. Wow! Są wszystkie sobie weźmiemy z tego miasta, a se co? Będziemy latać tyle razy. Dobra. E, ile mamy już ich? Jeszcze dwie połkniemy akurat. cztery tysiące i ty masz chyba jeszcze jedną dla mnie. Dobra. O, tu w ogóle, o widzicie? Sobie przejdziemy troszkę porozmawiać trzeba. Latania jest dużo, co mi się podoba w sumie. A ty co, też masz dla mnie coś? Nie, no właśnie. O tu. Hopsi. I jak będziemy już w jakiś... O. A, ty masz misję, ale poczekajcie. No. Jak będziemy już na takiej mapce, gdzie będziemy mogli się bić, bo w mieście się nie wolno bić, nie wolno używać skilli, pokażę wam, jakie mam fajne pro elo i w ogóle wilczki. No. Nie to. Czemu te misje nie są jakoś zaznaczone oddzielnie? Byłoby łatwiej. I znowu widzicie, tu sporo latania, ale no expo też w sumie troszkę dostaniemy tutaj.
Tego miasta powiem wam, że nie ogarniam. Bo ja to praktycznie cały czas siedzę w obozie oporu. Albo w tych kopalniach, gdzie ostatnio kiedyś tam byliśmy, nie wiem, czy pamiętacie. Mm. Gdzie? Dobra, to lecimy tam. Gdzie jest teleport? E, tu jest teleport. Jeszcze pytanie, czy ja w ogóle tam byłem kiedykolwiek. Yy, dobra. A nie mogę, tak? No kurczę. Czy ja na pieszo mam tam iść? O Boziu. Tyle latania. Oj, w ogóle widzę, że musimy iść jeszcze na górę. Nie zauważyłem od razu i tak to się dzieje. Ym, gdzie ty jesteś, typie? O, to przy okazji sobie weźmiemy od niego jedenaście mrocznych monet. Potrzebuję jeszcze chyba trzystu, żeby sobie odblokować miejsce u... Wow! Ty to dopiero masz tego dla mnie. Nie, nie chcę się zbierać. Yy, no dobra. Już mam dziesięć. Yy, odblokować sobie miejsce w... Nie wiem, jak to powiedzieć, tu dozorcy czy coś takiego, żebym po prostu nie tachał tego o tutaj sobie. W swoim ekwipunku, tylko żebym miał to tam. Tak schowane fajnie. Nie, to chciałem. Dobra, nieważne. O kurczę. Troszkę tego tutaj mamy, widzę. Mam nadzieję, że to jest jakiś typek. Tak, to jest jakiś typek. Że te potworki, które tutaj będą, nie będą za bardzo mnie tutaj męczyły. Bo ja nie chcę zginąć w sumie. O, no i te lagi jeszcze okropne. Co to jest? Aha. Tłów wieloryba. A to ma tylko trzydziesty piąty poziom. Aha. Niech ta gra się nam troszkę odwiesi i powiedzmy, że będzie elegancko. No już jest powiedzmy elegancko. O, wilczki miałem wam pokazać, ale wilczki wam pokażę, e, jak będzie więcej potworków, na przykład teraz. Lol. Jakie to wielkie, pierwszy raz tu jestem. O, i to są moje wilczki, co mam zebrać? dwadzieścia pięć, Boziu. I moje wilczki sobie tak latają przez dwadzieścia pięć sekund, sobie gryzą go i ja w ogóle dostaję za nie jeszcze dodatkowo życie, jak one go tam ugryzą sobie. Tak. Walną mnie kamieniem i ogłuchłem. Jakie to prawdziwe. Dobra, stop, ja idę sobie po życie. Zresztą nie mam czasu dla was, ja tu nie przyszedłem expić, tylko ja tu przyszedłem misję robić. O, czyli z was też, też coś mi leci. A z was co mi leci? A, to samo.
No, dobra, nara wam. Tu mam jakiś punkcik. Gdzie on jest? A, to też te wieloryba szczątki. Statuetki. Dobra, zwał jak zwał. Mm, jedyneczka. Was zostawiam, najwyżej będzie na, mnie gonił taki ogromny sznurek i wtedy sobie padnę. Idziemy tędy. Nie no, w sumie trzeba zabijać, bo wtedy misja mi się zrobi przy okazji jakaś. Czy tam właśnie będę, będą mi leciały te... E, nie wiem, co tam mi leci z nich w sumie. Zaraz się ogarnie. Zaraz mnie zabiją w ogóle. Czwóreczka, niech kogoś walną. Bo ja nie lubię ogólnie tych potworków, które strzelają we mnie. Więc są okropne. O, mamy to, bierzemy. Jak? Butelki wina. Aha. No to butelki wina mogę zbierać, powiem wam. Ty, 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 ty nie zabijaj mi ich. W sumie do grupy może cię dodam. Żeby to łatwiej mi się żyło na przykład. Dodasz mnie czy nie? Dobra, tu jakieś kwiatki przy okazji. I tak to jest, słuchajcie, jak się nie przechodzi misji od razu, tylko e, z trzydziestego trzeciego wbija się od razu czterdziesty. O, zaprosił mnie, znaczy przyjął mnie. To tak to właśnie działa. To wcale nie jest fajne, szósteczka. No bij mi tego cyklopa szerokostopego. W ogóle nie wiem, co on ma za misję i, <laughs> i tak naprawdę jesteśmy osobno. O, cyklopik, siemanko. O, tu w ogóle jakiś trupek leży sobie. Ojoj. Się wziął i umarł troszkę. Dobra, bijemy. Bo chyba tego ode mnie wymaga. O, jak on szybko go zabił. Oj, patrzcie, gdzie takie tej malutkie plus trzydzieści sześć na przykład było? To dostaję to, jak te wilczki go pogryzą. Dobra, idziemy na górę. Chodź, yy, Stasiu. sześć sześć sześć, chodź. Skacz ty tam. No, idziesz? O, i co my tu mamy? Buteleczkę z winem. Czemu nie mogę podnieść? Mogę podnieść. Ja bym nie mógł podnieść. Z tych cyklopów mi nic nie leci. Myślałem, że to z cyklopów mi leciało. No trudno się mówi. Tu Boże, jakiś mordor się zaczyna. Powiedzmy. O, patrzcie, on zabija i mi lecą szkatułeczki. Lepiej na tym idę w sumie. Szybciej może misję przejdę. E, dobra, chodź do Mordoru. Boże, ale naprawdę to strasznie jest. Nie, to mapę chciałem. Aha, i do wulkanu też w ogóle chyba będziemy musieli iść. Tak mi się coś zdaje. A gdzie jesteś, mój kolego? Tego cyklopa to chyba sam rozwalę, rozwalę go. Jak to ja go nie rozwalę? E, dobra, poczekaj, muszę tutaj do wielorybka, po wielorybka iść. O, tak ślicznie. Dobra, teraz idziemy. Nie, to chciałem. Tutaj. Wow, jaki ty ładny jesteś. Szeroko stopy. E, cyklopku.
No już się tak nie bujaj. Dobra, gdzie jest ten mój punkcik? Zmieniamy sobie skilla. O, tu też jest trupek. W sumie żyć tak z cyklopami to nic dziwnego, że są same trupki. Gdzie jest mój kolega? A, mój kolega na górze został. Dobra, nie wracam do niego, bo on może zabija i w sumie z szkatułki może mi lecą, ale no już trudno się mówi. Nie mogę być w dwóch miejscach naraz, tak? Dobra, mamy dziewięć butelków. Szybko lecą w sumie. O, i tu widno wreszcie się zrobiło. Jak ja lubię widno. Nie lubię nocy. W sumie kogo to obchodzi? Szósteczka. Zabijcie się, czy coś tam tego. Ym. Tutaj co jest? Jakiś odłamek akweduktu. Lol, czego to oni nie wymyślą. Skacz. Bo zaraz z łucznikiem mnie zarżną. Oj, w ogóle pierścionek jakiś. Magiczny pierścionek, no nie podniosłeś. No ptaszku, leć. Czyń swoje honory. No, śliczny ptaszek. Dobra, e, tu gdzieś naprzeciwko, no właśnie. Jezu, jak bez mapy można to ogarnąć, to nie wiem. Dobra, jeszcze dwa punkty. W ogóle kolega nas odrzucił z grupy. Chyba zrobiło mu się smutno, że mu nie pomagamy. Trudno życie. Nie mogę być w dwóch miejscach naraz, już to mówiłem gdzieś tam wcześniej. Yy, dobra. Nie, to znowu mapę chcę powiększyć. Pustoszała wioska rybacka. Hmm. No, cofnij się troszkę. Oj, zawołamy wilczków, bo widzę, że cyklopek się nam narodził. I życia troszkę nam się przyda załadować. dziesięć dopiero skrzynków. O, jest jakiś nowy kolega. Czy kolega chciałby do nas dołączyć? O, chciałby do nas dołączyć. Ale to nie jest ten kolega. Kurczę blade. Ten kolega, ale kolega też zaprosimy. Dodał! Patrzcie, jaki fajny kolega. Mamy go w grupie i jest w ogóle nice. To teraz może szybciej uda mi się w ogóle pozabijać te stworki. I co z tym się wiąże? Może szybciej będą leciały mi e, buteleczki z winkiem. Już wam pomagam, poczekajcie, kochani. Nie to, żebym był takim snobem, nie lubił pomagać, ale ja muszę jeszcze tylko punkcik. O, widzicie? Poleciało. Muszę tu sobie gdzieś kliknąć. Gdzie są te beczki? A, to znowu trupek. Lol. Nie lubię robić sekcji zwłok. W sumie nigdy nie robiłem, ale... Ale chyba mi się nie będzie podobało. W sumie nie podoba mi się to. No, gdzie są? O, ten ma wilczki. Już nie ma wilczków. Niech to się zrespi. O, ładnie. No, bito.
W ogóle oni są fajni, bo lubią pomagać. <laughs> Dobra, zabił. Chodź tu, tu, synek. O no, pięknie. To jeszcze fajniej by było, jakby mi szkatułeczka poleciała, to znaczy winko. No. Powiedzmy, że poleciało. Kurczę, nie lubią mnie tutaj w tej grze. Hmm. W ogóle nagrywam? Nie, no jeszcze spoko. Tak myślę, że... Czekajcie, jeszcze ogarnę sobie. Tutaj. Mamy to, czyli możemy już tą misję odnieść. Tą misję możemy sobie odnieść. Tą misję możemy sobie odnieść. No ale jeszcze to musimy zrobić i będziemy mogli sobie opuścić to miasteczko. O, tutaj. I wtedy przejdziemy może do następnych zadań. Ogólnie nie wiem czemu, ale nie chcę, nie mam ochoty iść z powrotem do, do lodowego lasu. Lodowy las to nie wiem, czy pamiętacie, to jest ten, to miejsce z poprzedniego odcinka, gdzie tam sobie latałem. Patrzcie, w ogóle muszę zebrać w tym mieście, w mieście, w miejscu strasznie dużą ilość e, takich rzeczy, które w sumie wolno lecą i dlatego mi się tam nie chce iść. A misja chyba nawet nie jest jakoś tam opłacalna, bo w sumie niecałe pięć tysięcy expu. Może jakoś tam przy okazji, nie wiem. Nie chce mi się naprawdę. Gdzie są stworki? Taś, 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 stworki. Wilczki zawołamy sobie. W sumie nieopłacalne to było, ale dobra. No bijcie go, no. Pięknie. W ogóle idę do moich przyjaciół, bo oni tam coś chyba biją, bo tam się zatrzymali w sumie troszkę. No bijcie go szybciej, lol. Dobra, idziemy do nich, bo może szkatułki poleciały. W ogóle jakiś czterdziesty trzeci level do nas doszedł, lol. Hm. Jakiś sobie poszedł. Siemanko, macie dla mnie skrzynki? Winka, sorry. Skrzynki, bo to wiecie, jest tak na obrazku namalowane takim niebieskim, takimi skrzynkami, to to widać. Dlatego się pytam o skrzynki. Ale chodzi o winka, tak? Ogarniacie, no. W ogóle poczekajcie, jeszcze przeczytam sobie dokładnie z czego to leci, żebyśmy bili tylko te e, strzelca. Tak, to coś ty. Ale nie dałeś mi tego, co ja od ciebie chciałem. Ty też mi nie dałeś, jesteś przykry. Stop, zaraz ja będę przykry. Nie obrażam, dobra. Wilczki by się przydały. Ojoj, dawajcie wilczki. Gryźcie go. Bo musi mi się życie odro- e, odrodzić. Piąteczka. Ślicznie, normalnie ślicznie, ale jeszcze jakbyście dali mi tak z, z czternaście skrzyneczek, to już bym był zadowolony, bo bym mógł sobie opuścić to brzydkie miejsce. A z tego brzydkiego miejsca pójdziemy do takiego brzydkiego miejsca, że zresztą zobaczycie, jak tam jest ciężko. Do Atlantydy. No, jedyneczka. Jedyneczka mówię. Czasem mówię, te skille mnie załamują, bo niby się naciskają. O, dostaliśmy coś. Ale się nie akceptują wszystkie. Stop, bo nas tak mało w końcu zostało. Jesteś ze mną? Tak, jesteś ze mną.
Hmm, tędy maybe? Nie wiem. O, tak. Dobrze myślałem. Piąteczka, szósteczka. I pięknie. Tylko dajcie mi. Nie daliście mi. Jesteście dziwni. A co to? Nie. Takiego to ja nie chcę. Tu chodź na górę. Tutaj też są, zobacz, potworki moje. Śliczne, szósteczka. Okej. Okej, to chyba z trzynaste, tak? Trzynaste. Jakby troszkę szybciej leciało, bym był bardziej zadowolony. W ogóle dlaczego jesteśmy tylko sami? Znowu zaraz się obrazi i mnie wyrzuci. W sumie ten nie ma nic do gadania niby. O! Kryształ prawdy. Podnieś kryształ prawdy. No zabij go już i podnieś kryształ prawdy. No i jeszcze mnie ogłuszył typ. Idę go zabić. Dawaj ptaszku, leć. Widzieliście, na ptaszka poleciał. Ja to jestem zdolniacha. Tylko ja potrafię z ptaszka zabić. No, sześć. Mi się przydało. A depiesz na mnie, lol! Chciał mnie zabić. Spaść chciał na mnie. E, chodź tutaj, co? O. Tu są te stworki. Mówię, nie lubię łuczników, łucznicy są źli i łucznicy strasznie dużo biją. A ten cyklop to już w ogóle. Jak walnie mnie z tej swojej laski. Oła, to ja już jestem martwy prawie. Ten też padł na hita, co za typ słaby. E, tędy? Przejdę, przejdę. Przecisnę się, jestem chudziutki. W ogóle, co ja tu mam? Mam tam iść? Nie, no potem pójdziemy. E, coś się pojawiło? Nie, to ta jego wróżka mnie... O! Trochę tak, no, zmyliła. Dawajcie dwójeczkę, gdzie są moje... Lol, stój! Te wilki mi się nie zawołały, widzicie? Nacisnąłem sobie, normalnie przywołałem sobie wilki. A wilki co? Nie pojawiły się, no bo po co? Czwóreczka. Tu! O, i ptaszek też odleciał. Dawaj życie. Jak ja bez życia to sobie poradzę? Serce mi bije. Zostaw to moje. <laughs> Dziena. Jakoś sobie dam radę teraz. E, M, M, M. sześć. O, jeszcze więcej życia. W sumie to jest takie fajne, że te życie tak nam podczas tego spada. To znaczy dodaje się. Czekajcie, że tego typka pójdziemy, bo może on ma jakąś nową dostawę tych potworków. A że jesteśmy z nim na jednej lokacji, to te moje winka, one się nie usuwają i one są cały czas. Więc idziemy do tego typka. Nie wiem, co to za typek. O. Co ty robisz? To jestem tylko ja. Biedny Dracuś. A, niepotrzebnie. Hm. W takim tempie to tej misji nikt nie przejdziemy i chyba będziemy musieli zaraz wrócić się do miasta. Inaczej sobie to wyobrażałem. To najwyżej sam tutaj wrócę, a jeszcze z wami pójdę do innego miejsca, tylko oddamy sobie... E... E, stój no! Chcecie cofnąć, ty nie chcesz cofnąć. Opuścimy grupę.
Wracasz do tego miasta czy nie? Nie troluj mnie. Z wami jeszcze pójdę do tej przeklętej Atlantydy i dlaczego? A, tutaj mamy, dobra. Okej. Ty masz coś dla mnie? No niby masz, dobra, ale to, to będzie w tamtym, więc sobie wezmę. E, od tego typa sobie weźmiemy misję, poczekajcie, nie, najpierw oddamy. Najpierw oddamy, potem weźmiemy i potem będę myślał co dalej. Sam będę musiał sobie ich przejść, naprawdę ich jest od groma, bo nie przechodziłem ich w ogóle i... Dobra, weź to. Poczekajcie, cały czas tym mytrys. Mystras, dobra. E, dobra, dobra, już wszystko ogarniam. Mamy czterdzieści dwa złotego hajsu. Mm. Idziemy sobie teraz. Ym, gdzie idziemy? Do serca Atlantydy. Tam zabijemy sobie pięć wężowych, takich, takich fajnych stworków. I w sumie to będzie koniec. Gdzie jest serce Atlantydy? Tutaj? Czy tutaj? Czy tutaj? Tu jest serce Atlantydy. To dopiero będzie naprawdę awesome. Tu w ogóle mam misję do jakiegoś tupka, tylko poczekajcie, dokładnie chcę wiedzieć, co ja mam tu dedać. E, serce Atlantydy. Zbierz... Aha, to mamy gorgońskich wojowników. Zabijać i zbierać od nich pięć tych. Co tu nie bije? Jakieś małe żabiak. Jabax. Jaki fajny słodziak. <laughs> Oła. A przecież przyjmiecie mnie do... P T? O, przyjął mnie. Jak jesteś fajny. Chodź, musimy pozabijać takich fajnych stworków. Nie jabaksów. No. Te jabaksy fajne są, słuchajcie. I nawet nie biją tak bardzo jak e, te poprzednie stworki. Idziesz tu? Chodź tutaj. Może będą gorgońskie wojowniki. Jak to w ogóle wygląda? Pierwszy raz będę widział te gorgońskie coś tam. I w ogóle powiem wam, że na dworzu jest taka straszna wichura. A ja muszę zaraz wyjść sobie. Co to jest? Tak, to jest gorgoński wojownik. I wcale mi się to nie marzy. Słuchajcie, i, i to jest straszne. O, nie dała mi nic. No to przykra. Gorgona. W ogóle z czymś mi się kojarzy Gorgona, ale nie wiem z czym. Wow. Też są łucznicy. Dobra, Gorgona padła. Tu mi zaraz ja padnę. W sumie fajnie, bo w dzisiejszym odcinku nie padłem. I, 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 i mogłaby nam coś sypnąć, no a nie. A już ci pomagam. Auć. Hm. Patrzcie, jestem w świetle reflektorów. Chodź tutaj, synuś.
Z ptaszka też dostaniesz. Co się tam będę? No. Słaby jesteś, dlaczego tak wolno bijesz? W ogóle mam krótki łuk, nie wiem, czy tam wam mówiłem o tym, że ja potrzebowałem krótkiego łuku, no i mam w końcu krótki łuk, no nie? To zresztą mogliście widzieć na początku, jak wam pokazywałem. Wow, stój, bo tu moje esencje są. Zamroziłeś mi esencję! Gdzie na? Coś czuję, że z tymi gorgonami też sobie nie poradzę. Dobra, idziemy na górę. I że z gorgonami też sobie sam będę musiał przejść tak poza nagraniem, bo nie chcę, żeby ten odcinek był taki naprawdę strasznie długi. Gorgonki, taś, taś, gdzie wy jesteście? Jest jakaś gorgonka i wow, co to ma być? Jakieś żerloby, tak? Są żerloby? Tak, to jest żerlob, dobrze pamiętam. Z innej lokacji go co prawda znam, ale żerlob to żerlob z tego co widzę. Dobra, wilczki są i bijem żerloby. I w ogóle cały czas namawiam was, żebyście e, te osoby, które coś tam ze mną chciały grać, bo niektóre są, żebyście po prostu pisały. Nie wiem, tutaj na czacie jestem cały czas praktycznie dostępny. E, możecie pisać, a jak nie to na YouTubie, czy tam na Facebooku możemy jakoś się zgadać, bo kilka osób chciało ze mną pograć. Tylko no nie wiem, o co wam chodzi, że nie chcecie grać. <laughs> Nie wstydźcie się. Dobra, zabijmy jeszcze tego. Jak mi nie poleci teraz tej gorgony, e, ta jej skóra czy coś tam, to kończymy odcinek. A, poleciało, patrzcie. Czyli, czyli to coś znaczy. Ale i tak zaraz praktycznie kończymy. Bo, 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 bo. Trochę dzisiaj wam pokazałem, przeszliśmy normalnie trzy misje. Rekordowo. Wczoraj przeszedłem chyba sześć, bo mi się już nie chciało. E, także słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Ja się z wami żegnam. W przyszłym odcinku prawdopodobnie będę miał jeszcze większy level, przejdziemy jeszcze większą ilość misji i nie wiem w ogóle co to będzie, może będę już w ogóle taki pro elo wyrąbany w kosmos. Co wątpię w sumie, no ale zobaczymy jak to będzie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!